Siemanko, witajcie w nowym odcinku. Ostatnio żeśmy zrobili nową armię. No i co? Atakujemy sobie ten tabor, co mówiłem w poprzednim odcinku. Szkoda, że tylko tych Polaków atakujemy akurat, nie? No ale dobra. <laughs> Dobra, moi tu niech stoją. No i co? My spróbujemy ich jakoś tu zagonić. Dobra. A tamci niech nasi strzelają, taki był plan, nie? Trzeba jak największą ilość ich wybić, bo tak to będziemy mieli problemy, nie? No zostawcie mnie. Kurde, ten koń mógłby być szybszy. Zapomniałem, konia mu trzeba kupić. Szybszego. Weźmy ich tu, sprowadźmy, bo kurde. O, ładnie idzie, ładnie. Dobra. No, powinno się udać. O kurde. No jeszcze ci to uciekają w ogóle. No zostaw mnie, chłopie. Dobra, wszyscy do ataku. Tym jataganem jeszcze ich potniemy. No ładnie. I sru. Gdzie uciekasz? Chodź tu. O, w mordę. Nie, nikt nie ginie. No nie, ogłuszyli go tylko, uff.
Ci gdzie biegną? No ale oni z tymi muszkietami to są całkiem, całkiem, nie? Trzeba przyznać, że ładnie sobie poradzili. No i trochę rzeczy mamy. Znowu do Czernichowa. Akurat pszenicę to sobie możemy zostawić. Te rzeczy to sprzedamy na luzie. Dobra, jedzonka jeszcze też mamy. No i troszkę żeśmy tam zyskali, nie? Tych trzeba awansować. No i też się gdzieś przejedźmy, może nie wiem, gdzieś teraz po prawej bardziej stronie. Tu jaka armia. No z takim zapleczem tylu karabinów to strzelb to ładnie, ładnie będzie. Kozak rejestrowy, tabor. Gdzie oni? Do Kyzyrkmanu. Mhm. Pyk, dobra. Albo odejdźmy jeszcze. No jeszcze w sumie. Nie wiem, ile mamy, czy oni są ranni, czy nie ranni. My mamy 100. Dobra, to możemy ich jechać. Trzeba też się ustawić na jakiejś górce. Właściciel taboru, pyk. No, nie wiem, czy nie za blisko ich teraz tu wziąłem. Fuck. Dobra, walczcie, walczcie wszyscy.
Nie, no, na razie idzie git, nie? Nikt nie zginął. Nikt nie został nawet ogłuszony, więc... Wow. Bardzo ładnie. No, chodźcie, chodźcie tutaj. Chodź tu. No. No i elegancko, kurde. Nikt nie zginął. Tych trzeba jeszcze ulepszyć, jakby się i muszę też im jakieś muszkiety albo do obrony tych muszkieterów, bo ciekawe w sumie ile płacimy z żołdy tym żołnierzom naszym. No, sprzęt za dobry to nie jest. 100, 180, no to nawet jak będziemy i 300 płacić, to i tak to są pieniądze do wytrzymania. Jedna ta karawana i mamy tyle hajsu, że na luzie. Trzeba by było też tu kogoś. Rosjanie, nie wiem, mają? Nie pamiętam też kogo oni tam. Ci tu jacyś dezerterzy. Piknier, żołnierz, dragon, dwóch husarzy mają. W sumie. Albo dobra, na razie odpuścimy. Ci mają szwedzki rajtar, dragon, muszkieter. No, 180. Jakbyśmy chcieli kupić, to 5 2000. No, to drogo. Dla ekwipunek coś na głowę. Kabaset, no możemy. Rękawice. Ile, kurde?
No, trochę chcą. Nie no, bez przesady, kurde. I co ich? Rozumiem, że koszt najmu też wzrosnął. No to trochę kosztują. No. Dobra. Chodźcie tu. No, nikogo nie trafili, zarąbiście. Ale dostał husarz elegancko, kurde. No dobrze by było, żebyście ich pozałatwiali, kurde. Husarz jeszcze na plecach, zarąbiście. Giń, kto w Boga wierzy, ta. Chodźcie tu. Nawalcie im. No bardziej się cykam, że taki żołnierz nam... Bo jednego w sumie zdejmie i koszty mamy parę setek, nie? No ale ładnie poszło, nikt nie zginął. No i tu w sumie też sporo kaski jest z tego, widzę. Nie wiem, czy dobrze tu przechodzimy. Dobra, jestem po kilkusekundowym cięciu. Dobra, sprzedamy sobie to. No, trochę hajsu jest. Fajny taki kirys by się przydał. No. Broń też w sumie. To też kompletnie inna broń jest. Kurde, Warszawa tu jest? W ogóle co tu się stało? Polska jest, widzę... Matko, co tu się wydarzyło? Rozbiory normalnie, nie?
Kraków. Ja cię. O, ale dużo jest, widzę, tych oddziałów. Dobra. Czasem jest tak, że niestety oni się przyłączą, jacyś inny oddział jest wtedy lipa, nie? O kurde. Szkoda, że nie temu w głowę trafiłem. Chodź tu. O fuck. O, ale ładnie. Chodźcie tu. Giń ci, syn, ja ci dam. Chodź tu. No, nice. Chodź tu. Łajdaku. Nie myślałem, że zaczniemy od Polski ich napadać. <laughs> Akurat tak wyszło, no, że ten tabor. Polacy są w miarę do ogarnięci. No, ładnie. Rusków chciałem ogólnie nawalać, ale no nie wyszło. Ale myślę, że w przyszłości tamte ich oddziały ponawalamy, no. 14? No kurde. Coś mają? Nie. No, nie, tabor kolejny. No tu jest ryzyko, ale dobra. Dawać towar. Utrzymywać, trzymać pozycję wszyscy. Wow, ktoś zabił z tak daleka. Nieźle, nieźle. Nie no, ich tu widzę, że kurde, ładnie ich jadą. Chodź tu.
Padł. O kurde. O nie, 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 nie. Ale fart. Ja. Wtedy mogła być ogromna porażka. Ja pierdolę. Chodźcie tu. O kurde, jeszcze że strzelec mnie jakiś nie wziął, bo... No to jest hit normalnie, nie? Że oni wszyscy uciekają. Elegancka wygrana. Żadnych problemów. Ale było blisko. Jakbym został zabity, to wtedy <laughs> nie byłoby za fajnie. Myślę, żeby nasza armia nie dała rady. Armia w sumie, no. Też taka pułk. Nie wiem, ile w sumie to liczy. No co to jest w sumie, nie? 15 osób. Myśmy zrobili się niewspaniałych, no. Było inaczej. <laughs> Dobra. Zaczniemy. Ile mamy w ogóle tego? Raporty, nie, raporty. Postacie. 120 mamy. To jeszcze trochę i pewnie będziemy mogli bawić się już w kampanię typowo pod tych, no, pod Chanat, nie? Który, jak na początku mówiłem, dezerterzy. Jo, pierniczy, ładnie ich tam jest. No takich to bym chętnie rozwalił. Choć z takim bieganiną to można łatwo trafić niestety na oddział jakiś tych. No chodźcie, no chodźcie, chodźcie. Będziemy walczyć do końca, no jak? O, ale mamy idealnie pozycję normalnie wymarzoną. No lepszej sobie nie mogliśmy chyba wymarzyć.
O ja, ale nie trafi... O kurde. Ups. Nie wiem, jak to się stało. Ale to nie było fajne. Ale mnie elegancko ściągnął z tej lancy. Gdzieś tam minimalnie mnie musiało chwycić. O kurde. No, broń się, broń się, kurde, co jest? Niestety, no, tak to by się nic nie stało, myślę. O kurde. Nie, fucking shit. Pierdziele, no. Niedobrze. Lecę do tych moich, no zamiast za wolnego konia, kurde, no. No. Udało się, ale żeśmy stracili ludzi. No, niestety. Straciliśmy dwóch. Niepotrzebnie, nie? O tego mogę wreszcie awansować. Dobra, no tutaj normalnie. Broń palną i w jednoręczną normalnie tego. Fajny koń, ale kurde, no właśnie, koń łuczny to też tak.